Znaczy, przełomowym było to, że ono się odbyło i że się odbyło na takim szczeblu. Przełomowym też jest kontekst bardzo bolesny dla Hajnówki, Bielska i okolic ofiar zbrodni Burego, że zostało to poruszone i ofiary, pamięć o ofiarach została przez prezydenta Rzeczpospolitej uczczona. To bardzo istotne, bardzo ważne, ponieważ no, pan prezydent jest osobą reprezentującą państwo tak naprawdę w tym momencie, co sądzę, że stanowi przynajmniej odrobinę zadośćuczynienia w sensie moralnym dla rodzin Białorusinów, którzy byli zamordowani przez oddziały Burego. Ale ważne jest to, że była toczona rozmowa na temat przeszłości również, nie tylko historii. I to mi się wydaje znacznie bardziej ważne. Co prawda teraźniejszość i przyszłość bierze się też z historii, historia wpływa na stan aktualny, ale były poruszane bardzo ważne kwestie, chociażby sposobów podtrzymywania i rozwoju tożsamości kulturowej i narodowej mniejszości białoruskiej. I był jasno sprecyzowany postulat utworzenia dużej instytucji w Białymstoku, Centrum Kulturalnego czy Kulturalno-Oświatowego w Białymstoku, które kierowałoby swoje działanie w sposób zorganizowany na podtrzymywanie białoruskiej tożsamości w całym regionie, w całym województwie.
Ale prezydent się do tego chyba ostatecznie nie
Prezydent do tego się nie odniósł, próbował się do tego odnosić marszałek województwa, sugerując, że możliwe, że w przyszłych strategiach zostaną zabezpieczone środki na tego typu działania. Ale mam nadzieję, że postulat został usłyszany i że on zostanie przepracowany. Byli obecni na sali również doradcy prezydenta, osoby z administracji, więc mam nadzieję, że po raz kolejny już sformułowany postulat po raz pierwszy chyba był usłyszany na tak wysokim szczeblu, co pomoże w niedalekiej perspektywie na rozpoczęcie konkretnych działań.
A czy taki ośrodek mógłby być jakimś punktem, instytucją wsparcia też dla Białorusi, dla opozycji na Białorusi, czy jakimś takim zapleczem właśnie oświatowym, kulturowym dla społeczności białoruskiej po wschodniej granicy, za wschodnią granicą?
Ja sądzę, że tutaj należy no, po pierwsze jasno rozgraniczyć kwestię mniejszości autochtonicznej, czyli tej ludności białoruskiej, która zamieszkuje tereny Białostocczyzny czy Podlasia od wieków przecież, od ludności, od Białorusinów, którzy przyjeżdżają z granic obecnej Białorusi.
Mhm.
No, ponieważ są to no, troszkę inne społeczności, mimo tego, że faktycznie stanowiące jakby wspólnotę narodowościową, to jednak już na przestrzeni kilku pokoleń podzieloną granicą państwową. Ale prawdą jest też, że ten ogromny potencjał kulturowy białoruski na Białostocczyźnie promieniuje na Białoruś, czego świadectwem jest chociażby Festiwal Basowiszcza, Przecież największy, jedyny tak naprawdę na taką skalę festiwal rockowy, czy Bardowska Jesień, Jesień Bardów, która odbywała się, odbywa w Bielsku Podlaskim, jedyny w takiej skali festiwal poezji śpiewanej. To też działalność instytucji czy stowarzyszeń białoruskich historycznych, kulturalnych, które na wysokim szczeblu współpracują z podobnymi instytucjami czy stowarzyszeniami w Białorusi. I w tym kontekście utworzenie takiego ośrodka w Białymstoku, który działałby aktywnie na rzecz podtrzymania tożsamości kulturowej mniejszości autochtonicznej białoruskiej, również stanowiłoby duże wsparcie dla Białorusinów w Białorusi. Też byłoby takim bardzo dobrym oknem czy drzwiami do przekazania wiedzy na temat białoruskiej historii dla społeczności polskiej. Bo też ta wiedza jest szczątkowa. Ona co prawda zostaje, no, jest coraz bogatsza przez to, co się w Białorusi odbywa, zainteresowanie jest coraz większe, więc ta świadomość też rośnie. Ale jest to cały czas chyba początek procesu i początek drogi. Białoruska społeczność ma na tyle wielki potencjał kulturowy, że może go śmiało rozwijać, a nie tylko zachowywać. I trudno się z tym nie zgodzić. Od wielu już lat mniejszość białoruska oczekuje na powstanie takiego centrum kulturalnego w Białymstoku, które, no, można powiedzieć, teraz jest stolicą intelektualną białoruską. O ile Bielsk jest stolicą historyczną, czy Hajnówka stolicą w sensie ilości Białorusinów w Hajnówce, no to Białystok zdecydowanie jest tą stolicą intelektualną i można na Białymstoku opierać rozwój kultury białoruskiej.
Dziękuję.